Musisz najpierw odpuścić, a dopiero wtedy twoja manifestacja stanie się rzeczywistością. Obejrzyj ten film do końca, a dowiesz się, jak prawidłowo odpuścić, aby zamanifestować wszystko, czego pragniesz. Cześć i witaj w tym filmie. Podzielę się w nim z Tobą bardzo skuteczną techniką i sposobem myślenia o tym, jak ufać wszechświatowi w 100% czasu. Jest to koncepcja, której nie widziałem zbyt wiele w internecie, ani na blogach, ani na YouTube. Może to być dla Ciebie coś nowego, więc oglądaj ten film z otwartym umysłem. Ale kiedy odkryłem to, czym zamierzam się z Tobą podzielić, moje zaufanie do wszechświata, moje zaufanie do ścieżki życia i moja umiejętność po prostu odpuszczenia i pozwolenia, aby szczęście, ekscytacja i miłość płynęły w moim życiu zamiast ich szukać lub odpychać, wszystko się zmieniło. Byłem w stanie zaufać wewnętrznemu działaniu wszechświata, które prawie zawsze mi się sprawdza. Obejrzyj ten film do końca i dowiedz się, jak byłem w stanie całkowicie zmienić moje zaufanie do wszechświata, do ścieżki życia i do mojej zdolności do odpuszczania, pozwalając, aby szczęście, ekscytacja i miłość płynęły naturalnie w moim życiu. Nauczyłem się ufać wewnętrznemu działaniu wszechświata, a teraz chcę podzielić się tą potężną techniką i sposobem myślenia z Tobą. Ale zanim zaczniemy, proszę, polub ten film, abyśmy mogli dotrzeć do większej liczby osób. Zacznijmy. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, jak możesz uwolnić swoją manifestację, aby stała się rzeczywistością? W końcu, czy nie trzeba o tym myśleć i podejmować inspirowanych działań? Rozumiem. Nawet po latach nauki i świadomego zrozumienia, jak wszechświat działa w odniesieniu do przepływu energii, etap uwolnienia był dla mnie jednym z najtrudniejszych. Jednak z czasem byłem w stanie zaobserwować, jak poddawanie się temu, jak i kiedy działa, powtarza się. A teraz mam dowody w swoim umyśle, aby pamiętać i używać ich za każdym razem, gdy niecierpliwość próbuje się odrodzić. Widzisz to, co się dzieje, gdy prosisz wszechświat o coś i nadal kwestionujesz, zastanawiasz się, gdzie to jest, nadal sprawdzasz i zmieniasz zdanie, przechodząc od małego do dużego, a następnie decydując, że prawdopodobnie nigdy tego nie dostaniesz, to zaczynasz dusić swoje pragnienie. Zasadniczo mówisz wszechświatowi, że nie ufasz jego mocy.
Wyobraź sobie, że idziesz do restauracji, składasz zamówienie, a następnie wchodzisz do kuchni, aby zapytać szefa kuchni, kiedy będzie gotowe, jak zostanie podane, czy powinieneś był zamówić coś innego i tak dalej. Po prostu nie wchodzisz do kuchni. Składasz zamówienie, a następnie relaksujesz się, cieszysz się atmosferą, towarzystwem, stołem i czekasz, aż przyniosą ci jedzenie. Cieszysz się doświadczeniem bycia w restauracji. Utrzymywanie energii skupionej na swoich pragnieniach jest tym, co nazywamy byciem kontrolującym manifestatorem. Kiedy jesteś w tej fazie kontroli, możesz poczuć realną zmianę w swojej energii i nie jest to pozytywne. Nie jest w przepływie, nie jest w zgodzie. Zasadniczo blokujesz to, co powinno zmierzać w twoją stronę, ponieważ jesteś w stanie desperacji. Odpuszczanie może wydawać się bardzo podobne do poddawania się, ale w rzeczywistości tak nie jest. Jest to w rzeczywistości kluczowa część twojego rytuału manifestacji. Po zwizualizowaniu i poproszeniu wszechświata o to, czego szukasz, zrobiłeś swoje. Odpuszczanie nie polega na porzuceniu nadziei, jeśli twoje cele wydają się zniechęcające lub uważaniu ich po prostu za osobiste marzenia. Zamiast tego, po prostu zdajesz sobie sprawę, że twoja rola jest spełniona i nadszedł czas, aby wszechświat przejął kontrolę. Może to wydawać się trudną decyzją ze strony wszechświata, ale aby spełnić swoje pragnienia, musisz przestać mieć na ich punkcie obsesję. Powód, dla którego musisz odpuścić, ma wiele wspólnego z energią, którą wysyłasz do wszechświata. Jeśli masz obsesję na punkcie tego, czego chcesz, w rzeczywistości odpychasz swoje pragnienia, powodując opór. Odpuszczanie jest jak ta aktywność zaufania, w której odchylasz się do tyłu i ufasz, że druga osoba cię złapie. W tym przypadku drugą osobą jest wszechświat i nie złapie cię, jeśli wyczuje jakiekolwiek napięcie lub wahanie z twojej strony. Nie możesz wejść w tryb odbioru, jeśli nadal trzymasz się swoich pragnień. Tryb odbioru to stan energii, który emitujesz, przyciągając swoje manifestacje do siebie. Jeśli praktykujesz manifestację i prawo przyciągania, ale nie widzisz rezultatów, prawdopodobnie utknąłeś w trybie proszenia.
Dopiero kiedy odpuścisz, pokażesz wszechświatowi, że jesteś gotów przyjąć to, co chce ci wysłać. W tym trybie zobaczysz również wszystko jako znak i będziesz otwarty na to, że twoje pragnienia dotrą do ciebie w inny, ale równie magiczny sposób niż ten, który sobie wyobrażałeś. Odpuszczanie brzmi fantastycznie, prawda? Bez obsesji, bez powtarzającego się rozmyślania o sytuacji, która jeszcze się nie zmaterializowała w twojej praktyce manifestacji. Ale w praktyce jak odpuścić to, czego najbardziej pragniesz na świecie? Chociaż łatwiej to powiedzieć niż zrobić, mamy kilka wskazówek, jak odpuścić, aby otrzymać wszystko, co manifestujesz. Tak więc, pierwszym sposobem jest medytacja. Medytacja jest pomocna zarówno dla tych, którzy za dużo myślą, jak i dla tych, którzy praktykują manifestację. Podczas gdy niektórzy mogą pisać lub wizualizować swoje cele, a następnie o nich zapominać, dla większości z nas jest to nieco trudniejsze. Medytacja pomaga ci skupić się na dokładnym momencie, w którym puszczasz wszystkie myśli i koncentrujesz się całkowicie na swoim oddechu. Medytacja wymaga praktyki, więc nie obwiniaj się, jeśli twoje pierwsze próby były całkowitym fiaskiem. Warto dołożyć starań, aby stać się ekspertem w medytacji, ponieważ może ona przynieść korzyści na każdym etapie twojego procesu manifestacji. Jeśli medytujesz przed manifestacją, możesz wizualizować wyraźniej i lepiej skupić się na swoich pragnieniach. Jeśli medytujesz po manifestacji, pomaga ci to oczyścić umysł i odpuścić wszelkie uczucia desperacji lub tęsknoty, które są naturalne, gdy wyobrażasz sobie życie, które jeszcze nie jest w twoim zasięgu. Jeśli zmagasz się z negatywnymi emocjami, takimi jak uraza lub zwątpienie, ponieważ te rzeczy nie są namacalne w teraźniejszości, pomoże ci również ich odpuszczenie. Zamiast tego będziesz wypełniony uczuciami spokoju, pokoju i zaufania, że wszystko będzie dobrze. To wszystko są uczucia, które pomagają ci wejść w tryb odbioru. Drugim sposobem jest nauczenie się zaufania. Najważniejszym czynnikiem w manifestacji czegokolwiek jest zaufanie. Zapomnij o codziennych afirmacjach lub książkach o prawie przyciągania, jeśli nie masz zaufania, będziesz miał trudności z manifestacją. Ufanie czemuś, czego nie możesz zobaczyć, jest wyzwaniem i nikt nie może z tym dyskutować. Ale jeśli zastanawiasz się, jak odpuścić po manifestacji, zaufanie wszechświatowi jest najlepszą radą, jaką możemy ci dać. Pomyśl o sytuacji, w której nie masz wątpliwości, że to, o co prosiłeś, nadejdzie.
Nawet jeśli jest to poza Twoją kontrolą. Najlepszy przykład, jaki widzieliśmy bycia bardziej pewnym w manifestacji, jest związany z zamawianiem jedzenia w restauracji. Decydujesz, co chcesz zjeść, wizualizujesz to, a następnie składasz zamówienie kelnerowi. W manifestacji składasz zamówienie wszechświatowi po podjęciu decyzji, czego chcesz. Więc zostawiasz to w rękach szefa kuchni, tak jak zostawiasz to w rękach wszechświata. Nie masz obsesji na punkcie tego, czy twoje jedzenie nadejdzie, czy jak, ponieważ gdzie i jak to się stanie, jest już ustalone. Życie, w którym stale martwisz się o to, co może się wydarzyć, nie jest zdrowym sposobem na życie. Masz tendencję do tworzenia scenariuszy w swojej głowie, które w rzeczywistości nigdy się nie wydarzą, i to jest stracony czas, którego nie możesz odzyskać. Trzecim sposobem na odpuszczenie jest bycie obecnym. Pamiętaj, że nie jest twoją pracą rozszyfrowywanie, jak lub kiedy. Ponieważ kiedy nadejdzie czas, zawsze tak się dzieje. Za każdym razem, gdy zauważysz, że błądzisz, wyobrażając sobie swoją przyszłość, sprowadź się z powrotem do teraźniejszości. Jeśli masz z tym trudności, użyj swoich zmysłów, aby wrócić do rzeczywistości. Pod koniec tego ćwiczenia powinieneś poczuć się znacznie spokojniej i żyć w teraźniejszości. W końcu, teraz jest jedynym momentem, który mamy. Zauważ 5 rzeczy, które możesz zobaczyć wokół siebie. Naprawdę je obserwuj. Następnie rozpoznaj 4 rzeczy, które możesz usłyszeć, 3 rzeczy, których możesz dotknąć, 2 rzeczy, które możesz powąchać i jedną rzecz, którą możesz posmakować. Jeśli podobała Ci się treść i uważasz ją za wartościową, nie zapomnij dać kciuka w górę i podzielić się nią ze znajomymi. Jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, zasubskrybuj nasz kanał. Kliknij dzwonek powiadomień, aby nigdy nie przegapić nowych filmów. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w następnym filmie.